Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku omówienia kart z nowego dodatku do Hearthstone'a, Wyjście z Cienia. No, w miarę ukazywania się ich jestem naprawdę bardzo podekscytowany, coraz więcej kart mi się podoba. Już widzę, co tutaj się może zarysowywać nam, jeżeli chodzi o nową metę. No i przede wszystkim anty combo karty, anty OTK. Także to mnie bardzo cieszy, gdyż nie lubię tego na ladderze, jeżeli można tylko być biernym obserwatorem i nie można nic zrobić na to, co robi przeciwnik. Tutaj ukazują się takie karty, więc to mnie bardzo cieszy, bo o to się martwiłem. Ale to mamy, także przejdźmy sobie od razu do meritum i kolejne kilka nowych kart omówię dla Was. Cyklon Many. 2 mana, stronnik, to jest taki 2-2, żywiołak dla maga, okrzyk bojowy, dodaj losowe zaklęcie maga do twojej ręki za każde zaklęcie rzucone przez ciebie w tej turze. No jest to ciekawa karta, jest to epicka karta. Jest ciekawa, tylko pytanie, w jakim rodzaju talii, może w jakimś agresywnym magu, może w jakimś magu na żywiołaki, no bo ile możemy rzucić zaklęć w jednej turze? I kiedy to możemy zrobić tak naprawdę? To jest okrzyk bojowy. Dodaj losowe zaklęcie maga do twojej ręki za każde zaklęcie rzucone przez ciebie w tej turze. No więc mimo że to jest koszt many 2, no to musimy to minimum zagrać w czwartej, piątej turze. No mamy czary za 1 many w agresywnej wersji. Więc niech to będą 3, powiedzmy. No, losowe zaklęcia maga są w porządku. Takim agresywnym taliom zawsze brakowało czasami doboru kart, czasami te talie się wypalały, bo w pewnym momencie kilka szybkich, tanich jednostek i nagle nie ma co grać, <laughs> jeżeli nie ma Alunet, nie ma jakiegoś doboru, nie ma tajemnego intelektu. Więc no to daje jakby możliwość takiego napełnienia swojej ręki, czy znalezienia dodatkowych obrażeń, które nam brakują, albo jakiegoś usuwania, lub właśnie znalezienia doboru kart. Także myślę, że to jest w porządku do takiego agresywnego, czy jakiegoś midrange'owego, może na żywiołakach. Na pewno plusem też tego, że jest żywiołak, mamy synergię maga z żywiołakami też. Do kontrolnego no nie sądzę, bo w kontrolnym magu no to nie rzucimy na turę więcej niż jedno zaklęcie prawdopodobnie. Jedno czy dwa zaklęcia, jednak uważam, że to może być grywalna karta w standardzie właśnie w takich jakichś bardziej ofensywnych taliach.
Pojedynek. Za 5 many zaklęcie dla paladyna. Przyzwij po jednym stronniku stali każdego gracza. Będą walczyć. <laughs> No właśnie, to mówiłem coś o anty-OTK. I to jest właśnie jedna z tych kart. To jest klasowa akurat dla paladyna. No możemy wyciągnąć kartę, jakby, na której się opiera talia naszego przeciwnika. Czy to jest Malygos, czy jakiś Mecha'thun, czy cokolwiek innego. Pytanie, czy chcemy to wkładać anty-OTK, bo mamy tu już w tym rozszerzeniu inne karty, może nieco lepsze. No, można to powiedzieć, że zastanawiające, czy chcemy to używać, ale chyba soczewka pryzmatyczna, coś takiego zostaje, więc zamiana czaru kosztu zaklęcia z stronnikiem, no też być może my chcemy wyciągnąć jakieś fajne, mocne karty ze swojej talii, niech to będzie jakaś Shirvala, cokolwiek. No ciężko powiedzieć mi, czy to na pewno będzie grywalne, na pewno jest to jakaś tam opcja znowu anty-OTK, czy na jakieś agresywne rzeczy chcemy. No możliwe, że tak, za 5 many, jeżeli będziemy mieli jakieś duże jednostki w swojej talii, wyciągnąć jakąś dużą jednostkę z prowokacją, czy właśnie Shirvala, która leczy nas dodatkowo, czy to jakiś Tyrion. Nie jestem jakimś super fanem tej karty. Oczywiście cieszę się, że jest anty-OTK, ale mamy inne opcje. Na ten moment ciężko mi powiedzieć, czy jest grywalne, bo za mało trochę jest jeszcze jednostek Paladyna nowych pokazanych. Ale na pewno też nie można przekreślić tej karty, bo być może znajdzie ona jakieś tam zastosowanie. Przyczajony sabotażysta, 6 mana, 5-6, neutralny stronnik, epicki, okrzyk bojowy, twój przeciwnik rzuca losowe zaklęcie ze swojej ręki, cele wybrane losowo. No i właśnie to jest świetna karta. To jest karta, na którą jestem naprawdę mega zahypowany, że tak można powiedzieć. To znowu jakby anty-OTK, czy to będzie jakaś naturalizacja, którą trzyma Mecha'thun na koniec. <laughs> Czy to będzie jakieś, nie wiem, zamaszysty cios, który trzyma Malygos do kombinacji i tak dalej, i tak dalej, można powielać. Jednak również na jakiegoś maga można mu zabrać ważne zaklęcia. Świetna karta, uważam. Czy to na jakiegoś paladyna, jeżeli to byłoby też próbowane coś w stylu OTK. Także naprawdę, no nie wiem, świetna karta, świetny design karty. Twój przeciwnik rzuca losowe zaklęcie. Mieliśmy szczura, który wyjmował losowego stronnika. Tutaj mamy coś, co daje losowe zaklęcie. Statystyki w ogóle to są dobre. 6 mana 5-6 to są naprawdę solidne statystyki.
A efekt jest po prostu świetny. Myślę, że znajdzie zastosowanie na 100% w taliach jakichś tam kontrolnych, midrange'owych. Strasznie się cieszę, że taka karta powstała. Nowy szczur na zaklęcia, można by powiedzieć. Przyczajony sabotażysta. Istota z cienia. 2 mana stronnik, 2/2 dla kapłana. Epicki. Okrzyk bojowy przemień w kopię 2/2 przyjaznego stronnika z agonią. A, ciekawa karta. Można by porównać do Taldarama, który mieliśmy legendę, ale to był 3 mana 3/3 i się zamieniał cokolwiek, tak? Nie musiał być to stronnik z agonią, nie musiał być to też przyjazny stronnik, można było to zagrać na jednostkę przeciwnika, więc troszkę może ciężko to porównywać ze sobą. Jednak dwa, jest jakaś synergia, no. Jeżeli powstanie coś pod agonię jeszcze więcej dla kapłana, na pewno będzie to w porządku karta. Wiemy, że te agonie, jakby efekty, jeżeli mamy jakiś mega silny, no to jest to wartościowe, żeby dodatkowo mieć kopię karty z agonią. Także myślę, że na pewno z potencjałem, jeżeli coś właśnie na agoniach będzie miało prawo bytu u kapłana. Nozari! 10 many, legendarny stronnik dla paladyna, 4/12 statystyki, smok. Okrzyk bojowy, przywróć obu bohaterów do pełni zdrowia. <laughs> O, taki Reno Jackson, <laughs> można by powiedzieć, za 10 many. Ech, różne są opinie na jego temat. Brzmi ciekawie, fajnie, że to jest smok, bo być może to znajdzie nam synergię właśnie do archetypu paladyna na smokach. Tylko właśnie, zastanówmy się głębiej nad tą kartą. Kosztuje to aż 10 many. Nie ma chyba na ten moment jakichś kart zmniejszających koszt many, chociaż tak jak mówiłem, chyba soczewka pryzmatyczna, czy coś takiego nazywa, zamienia koszt zaklęcia z stronnikiem. Napiszcie w komentarzach na pewno, bo nie jestem 100% przekonany, ale chyba to zostaje jeszcze w standardzie. Jeżeli tak, no to możemy to zamienić, powiedzmy, koszt many jakiegoś zaklęcia taniego na to Nozari, na przykład w piątej turze. Wtedy wartość jest naprawdę tego niesamowita. Jeżeli nie ma tego w standardzie i kosztuje to 10 many, to jest problem, tak? To jest pewien problem, bo czy chcemy na agresywne talie, powiedzmy, tak? Niby okej, ale no, na agresywne talie, jeżeli dotrwamy do 10. tury, to zazwyczaj i tak wygrywamy pojedynek. Na jakieś kontrolne, czy to życie aż nam będzie tak potrzebne i czy będziemy naprawdę spadać na zdrowiu w turze 10? Jest to taki duży znak zapytania.
Tak jak mówię, jeżeli soczewka pryzmatyczna, to uważam, że super i wtedy można to jakoś skombować. No ważne, że to jest smoki. W archetypie na smoki na pewno to będzie brane pod uwagę. Także fajny design też karty, fajny art, także Nozari uważam, że jest na pewno grywalny w talii Paladyna na smokach, który już się nam powoli tutaj klaruje. Wymierzony strzał, 4 mana czar dla łowcy. Zadaj 4 punkty obrażeń stronnikowi, odkryj zaklęcie. To jest solidna karta. Pytanie, do jakiego rodzaju. Mamy Zul'jina, portret dla właśnie łowcy. Kolejna jakby alternatywa dla tego, czy na zaklęciach może łowca przetrwać, czy właśnie jakaś kombinacja jednostek i zaklęć. Na pewno solidna, solidna karta, bo jest Zul'jin, więc myślę, że będzie na pewno brana pod uwagę w takim rodzaju łowcy, bo teraz już nam Rexxar odpada. Trzeba będzie troszeczkę zmienić jakby styl łowcy. Na początku może być to albo tanie, jakiś naprawdę agresywny deck na bestiach, albo właśnie połączenie, albo na zaklęciach, albo jakieś połączenie właśnie zaklęć z jednostkami i Zul'jinem. Na pewno solidna karta, odkrywamy dodatkowo zaklęcie, więc znowu mamy wartość i elastycznie możemy sobie dobrać zaklęcie, które w danym momencie potrzebujemy. Więc wysoko oceniam tą kartę i myślę, że będzie grywalna łowcy. Na karta 8 mana 6/8, legendarny stronnik dla kapłana Catrina Muerte. Na koniec twojej tury przyzwij przyjaznego stronnika, który zginął w tej grze. Można powiedzieć Kel'Thuzad, porównanie, statystyki były takie same, kiedyś 8 mana 6/8, ale Kel'Thuzad przyzywał stronników, które zginęły w tej turze. To jest przyzywa stronnika, który zginął w tej grze. Na pewno to jest mocna karta. Można zbudować pod totalię jakieś mocne jednostki. Mogą nam zginąć. No, dodatkowo, mimo że to są statystyki w porządku 8 na 6/8, gramy to w danej turze i na 100% to nam przyzywa jakąś jednostkę, która nam zginęła. Na 100%, bo nie może tego wyciszyć w tej turze, w której gramy. Za 8 many mamy 6, 8 i coś, co jeszcze nam zginęło, więc naprawdę bardzo mocna karta. Czy można zbudować jakieś kapłana na dużych jednostkach, znowu jakiegoś Big Priesta? To nie wiem, to będzie jeszcze zależało od innych kart, ale sam efekt jest naprawdę bardzo silny, statystyki są ok i jakby dwie jednostki duże, gdybyśmy mogli wprowadzić za 8 many, to jest dodatkowa wartość, no i jeszcze wiadomo, to będzie ciężkie do usunięcia przez naszego przeciwnika i być może jeszcze w następnej turze kogoś przyzwie i w następnej. Naprawdę Catrina Muerte, bardzo mocna karta dla kapłana.
Ostatnia karta. Czachotłuk. Czachotłuk. 8 many, neutralny stronnik, 3-12 statystyki zryw. Gdy zaatakuje i zabije stronnika, może zaatakować ponownie. 8 mana, 3-12, gdy zaatakuje i zabije stronnika, może zaatakować ponownie. Czachotłuk. No <laughs> fajna nazwa, też ciekawy art, ale nie wydaje się to dobrą kartą. Prawdopodobnie do areny to jest ok. Do areny myślę, że to jest w porządku, ale w standardzie to tego zupełnie nie widzę. Mamy dużo lepszych kart jakby do usuwania jednostek przeciwnika. Za 8 many stronnik 3-12. Raczej nie. Raczej nie. Ale takie statystyki duże, jeżeli chodzi o zdrowie. Widzieliśmy, że Moszok się wydawał słaby, 2-14, a Kapłan cały czas zostaje, nie ma nerfu na Boski Duch i no, Inner Fire wewnętrzny. No, chodzi mi o to, że podwajanie zdrowia i zamienianie jakby ataku z obroną lub wyrównywanie po prostu statystyk obrony, jakby atak. Może, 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 ale nie sądzę, bo <laughs> mamy chyba lepsze karty do tego, także Czachotłuk raczej arenowy niż do standardu, więc podejrzewam, że nie będzie grywalny w standardzie. I chyba na ten moment to jest tyle. Tak, to już było. Na ten moment mamy tyle. 57 ujawnionych kart w tym momencie. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Dawajcie znać w komentarzach, <laughs> co Wam się podoba w tych kartach, jaka jest Wasza opinia na ich temat. Oczywiście, jeżeli nie macie subskrypcji, <laughs> to serduszko, bardzo mile widziane. Każdy like również pod filmikiem. Także dziękuję serdecznie za uwagę. Jak tylko będą się pojawiać nowe karty, nowe odcinki będą powstawać. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!